Czy kiedykolwiek czułeś, że wszechświat wysyła ci znaki poprzez idealne zbiegi okoliczności? Że te synchroniczności prowadzą cię na duchowej ścieżce? Rozumiem to głębokie poszukiwanie. Ale to, co zaraz odkryjesz, przewróci do góry nogami twoje postrzeganie współczesnej duchowości. Twoje duchowe poszukiwania cię wyróżniają. Ale ta duchowa koncepcja, którą używasz do znajdowania sensu, została stworzona przez kulturę, która teraz próbuje kontrolować twój umysł. W tym filmie ujawnię ci trzy precyzyjne protokoły psychologiczne, których sam Jung użyłby, aby przeciwstawić się tej współczesnej manipulacji. I jak ta duchowa mądrość, którą wykorzystujesz, stała się bronią psychologicznej manipulacji. Po 15 latach badania psychologii jungowskiej i wpływu mediów odkryłem, jak nasze najautentyczniejsze duchowe poszukiwania stają się bramami do manipulacji. Mówię o koncepcji synchroniczności Carla Junga. Ta rewolucyjna idea, która pomaga ci interpretować znaki wszechświata, pochodzi bezpośrednio z filozofii chińskiej, z I Ching, które Jung studiował z pasją dzięki tłumaczeniom Richarda Wilhelma. Teraz ta sama mądrość jest wykorzystywana przeciwko tobie jako narzędzie psychologicznego wpływu. Oto jak działa ta wojna psychologiczna i dlaczego konkretnie atakuje twoją duchową podróż. Wyobraź sobie, że przewijasz telefon przez 2,5 godziny każdego dnia. To oznacza 36 pełnych dni ekspozycji w ciągu roku na treści wybierane algorytmicznie. Twoja nieświadomość zbiorowa, ten głęboki zbiornik ludzkości, o którym mówił Jung, jest teraz zdigitalizowana i manipulowana w czasie rzeczywistym przez algorytmy. Carl Jung ostrzegał nas, że nieświadomość zbiorowa może być wykorzystywana politycznie. Obserwował, jak reżimy totalitarne wykorzystywały archetypy do mobilizacji mas. Intro end, intro end. Dziś ta manipulacja odbywa się za pośrednictwem ekranów, w prywatności twojego codziennego życia duchowego. Algorytmy tworzą cyfrową zbiorową nieświadomość. Weźmy na przykład TikTok. Ale algorytm już za ciebie zdecydował, analizując każde twoje najmniejsze wahanie, mikrowyrazy twarzy, nawet czas, jak długo twój palec zawisa nad ekranem. Oto jak to działa w praktyce. Wahasz się przez 0,3 sekundy przed polajkowaniem filmu o duchowości.
Algorytm to rejestruje. To mikro niezdecydowanie ujawnia emocjonalną wrażliwość, którą sztuczna inteligencja wykorzysta w ciągu najbliższych 24 godzin. Każdy film, który oglądasz, każdy post, który lubisz, każda chwila spędzona na przewijaniu karmi sztuczną inteligencję, która uczy się twoich psychologicznych słabości. Ta sztuczna inteligencja nie stara się po prostu przewidzieć twoich preferencji. Ona kształtuje twoje przekonania, wpływa na twoje emocje i subtelnie kieruje twoje myśli ku z góry określonym wnioskom. Stawiasz czoła nowemu wyzwaniu szamańskiemu. W starożytnych tradycjach szamani walczyli z duchami i bytami, aby chronić swoją społeczność. Dziś te byty są cyfrowe, przybierają formę wyrafinowanych algorytmów, które znają twoje słabości lepiej niż ty sam. Ale ta nowoczesna walka szamańska ujawnia szerszą rzeczywistość. Te same siły, które manipulują twoją duchowością, działają również na skalę geopolityczną, wykorzystując te same archetypy, które zidentyfikował Jung. Oglądasz dziś wieczorem Netflix? Zwróć uwagę, ile razy Chiny przedstawiane są jako mądre i życzliwe. To, co za chwilę odkryjesz, sprawi, że przejdzie cię dreszcz. Wyobraź sobie, że oglądasz film, w którym Chiny zawsze przedstawiane są jako mądra i życzliwa cywilizacja. To nie jest przypadek. W naszej podświadomości Chiny pozycjonują się jako ta starożytna i mądra cywilizacja, która może nas poprowadzić ku harmonijnej przyszłości. Ta archetypowa projekcja nie jest przypadkowa. Opiera się na celowych strategiach psychologicznych. Jednocześnie dyplomacja wilczego wojownika stanowi projekcję chińskiego cienia zbiorowego. Ta agresywność dyplomatyczna, te zawoalowane groźby, ta konfrontacyjna postawa służą podwójnemu celowi psychologicznemu. Z jednej strony uspokajają ludność chińską, demonstrując siłę i determinację. Z drugiej strony tworzą napięcie w zachodniej podświadomości, które przygotowuje grunt pod akceptację Chin jako pokojowej alternatywy. W 2014 roku Xi Jinping wydał tę wyraźną dyrektywę opowiadać pozytywną historię Chin.
A oto najbardziej niepokojący szczegół. Ta dyrektywa Xi Jinpinga nie była zwykłą kampanią public relations. To było wdrożenie masowej strategii opartej na archetypach. Jung zidentyfikował, że archetypy istnieją poza czasem i przestrzenią, w tym, co nazywał psychoidem. Same narody stały się żywymi archetypami psychologicznymi. To, co Xi Jinping rozpoczął w 2014 roku, znajduje dziś swoją najbardziej wyrafinowaną manifestację. Strategzy wpływu wykorzystują teraz cykliczność naszej zbiorowej duchowej podróży, ale poczekajcie, to, co wam teraz ujawnię, na zawsze zmieni wasze postrzeganie geopolitycznej rzeczywistości. Rok 2025 jest przedstawiany jako rok wielkiego duchowego przebudzenia. Te zbiorowe oczekiwania tworzą emocjonalną wrażliwość, którą strategzy wpływu metodycznie wykorzystują. Używają tego, co nazywam duchową broń, treści specjalnie zaprojektowanych, aby wywołać wasze najgłębsze emocje. Ta duchowa broń trafia w wasze emocjonalne punkty wyzwalające, wasze pragnienie przebudzenia, wasze poszukiwanie sensu, wasza potrzeba duchowego połączenia stają się punktami wejścia dla zewnętrznych wpływów. Treść, którą konsumujecie, wydaje się zaspokajać waszą duchową tęsknotę, ale subtelnie kieruje waszymi percepcjami politycznymi i społecznymi. Media stają się niewidzialnymi barierami na drodze do twojego prawdziwego przebudzenia. Dają ci iluzję duchowego postępu, jednocześnie utrzymując cię w stanie emocjonalnego uzależnienia. Konsumując coraz więcej treści duchowych, twoja prawdziwa autonomia psychologiczna maleje. A oto najbardziej niepokojąca część, o której nikt ci nie mówi. Zatrzymaj się na chwilę, pomyśl o ostatniej duchowej treści, która naprawdę cię poruszyła. Pamiętasz, co wtedy czułeś? Czy ta emocja była następowana pragnieniem działania? Czy konsumowania podobnych treści? Ta reakcja emocjonalna, którą być może właśnie odczułeś, ujawnia dokładnie te słabości, które Jung zidentyfikował w naszej zbiorowej psychice. Projekcja zbiorowego cienia tworzy poważne podatności na manipulacje. Kiedy społeczeństwo odmawia integracji swoich ciemnych aspektów, staje się podatne na wpływy zewnętrznych sił, które wykorzystują te psychologiczne martwe punkty.
Jung zauważył, że wspólny charakter nieświadomości zbiorowej czyni ludzi podatnymi na manipulacje. Twój niezintegrowany cień staje się furtką dla zewnętrznych wpływów. Aspekty siebie, które odmawiasz uznać, stają się łatwym celem dla zewnętrznych manipulacji. Wyobraź sobie, twój były partner manipulował tobą emocjonalnie. Nie chciałeś dostrzec własnej potrzeby akceptacji. Ta sama nierozwiązana słabość staje się teraz bramą dla algorytmów, które wykorzystują właśnie ten psychologiczny mechanizm. Przykład, który zaraz ci przedstawię, pokazuje przerażającą skalę tej manipulacji. Weźmy konkretny przykład TikToka. Algorytmy używane dla użytkowników chińskich różnią się od tych wdrażanych na Zachodzie. W Chinach algorytm promuje treści edukacyjne, naukowe i promujące wartość pracy. Na Zachodzie preferuje rozrywkę, kontrowersje i bierną konsumpcję. Ta różnica nie jest przypadkowa. Odzwierciedla celową strategię osłabiania zdolności poznawczych na Zachodzie, jednocześnie wzmacniając te u populacji chińskiej. Zbiorowy cień Zachodu, nasza skłonność do hedonizmu, wygody, unikania odpowiedzialności jest karmiony i wzmacniany przez te algorytmy. Zatrzymaj się na chwilę, otwórz teraz TikToka, spójrz na pierwszych 5 filmów, które się pojawią. Zadaj sobie pytanie, czy ta treść czyni mnie silniejszym intelektualnie, czy utrzymuje cię w stanie emocjonalnej bierności. Konflikt ukraińsko-rosyjski to kolejny przykład manipulacji narracją. Różne treści są kierowane do różnych odbiorców w zależności od ich specyficznych słabości psychologicznych. Celem niekoniecznie jest skłonienie was do przyjęcia określonego stanowiska, ale utrzymanie was w stanie konfuzji i emocjonalnego podziału. Wasza niezintegrowana strefa cienia staje się tylnymi drzwiami dla obcych wpływów. Każdy aspekt waszej osobowości, którego odmawiacie uznania, może zostać wykorzystany przez siły, które rozumieją wasze mechanizmy psychologiczne lepiej niż wy sami. Na szczęście Jung zostawił nam precyzyjne klucze do odzyskania naszej mocy. Klucze, które Jung nam przekazał, przekładają się dziś na konkretne strategie dostosowane do naszej cyfrowej rzeczywistości.
Oto jak przekształcić jego mądrość w codzienną ochronę. Oto 5 konkretnych praktyk rozwijania twojej niezależności psychologicznej. Pierwsza. Rozwijanie cyfrowego rozeznania staje się podstawową umiejętnością duchową. Oznacza to naukę rozróżniania treści, które odżywiają twoją autentyczną ewolucję, od tych, które utrzymują cię w emocjonalnej zależności. Zadaj sobie pytanie, czy ta treść czyni mnie bardziej wolnym, czy bardziej zależnym? Druga integracja cienia to droga do suwerenności psychologicznej. Jung podkreślał, że poznanie i zaakceptowanie własnych mrocznych aspektów stanowi podstawę wszelkiej dojrzałości psychologicznej. Kiedy integrujesz swój osobisty cień, stajesz się mniej podatny na manipulacje ze strony zewnętrznych sił, które próbują wykorzystać twoje martwe punkty. Marie, 34 lata, terapeutka, myślała, że ma pod kontrolą swój rozwój osobisty. Aż do dnia, gdy zdała sobie sprawę, że przez 3 godziny dziennie przewijała treści o przebudzeniu, żeby unikać konfrontacji ze swoim lękiem przed porażką zawodową. Jej niezintegrowany cień stał się placem zabaw dla algorytmów, a to dopiero początek. Mundram. Trening suwerenności uwagi staje się kluczowy. Twoja uwaga to twój najcenniejszy skarb. Naucz się kierować nią świadomie, zamiast pozwalać, by została przechwycona przez algorytmy zaprojektowane, żeby cię rozpraszać i wpływać na ciebie. Ale to dopiero początek. Nangawdy. Opracuj protokoły postu informacyjnego. Regularnie rób sobie przerwy w konsumpcji treści cyfrowych. I oto najważniejsza część, o której nikt ci nie mówi. Zacznij od krótkich okresów. Godzina, potem cały ranek, potem cały dzień. Te przerwy pozwalają twojej psychice na ponowne zrównoważenie i odzyskanie naturalnej zdolności rozróżniania. Ale to dopiero początek. Piąte. Twórzcie sieci weryfikacji społecznej. Otaczajcie się ludźmi, którzy dzielą wasze zaangażowanie w autentyczność i prawdziwe przebudzenie. Omawiajcie razem treści, które konsumujecie. Ta praktyka społeczna tworzy sieć bezpieczeństwa przed izolowaną manipulacją. Ustanówcie praktyki ochronne dla środowisk cyfrowych. Zanim otworzycie aplikację lub obejrzycie film, poświęćcie chwilę na skoncentrowanie waszej intencji. Zapytajcie siebie, czego naprawdę tutaj szukam.
Ta prosta, świadoma pauza może przekształcić waszą relację z treściami cyfrowymi. Kultywujcie medytację nad przemijalnością treści. Pamiętajcie, że każdy film, każda publikacja, każda treść jest przejściowa i nie określa waszej prawdziwej tożsamości. Ta perspektywa pomaga wam zachować zdrowy dystans emocjonalny. Ćwiczcie obserwowanie swoich reakcji emocjonalnych na treści bez oceniania. Gdy coś wywołuje w was silną emocję, obserwujcie te reakcje przed podjęciem działania. Ta praktyka rozwija waszą umiejętność świadomego reagowania zamiast automatycznych odruchów. Ale oto najważniejsza prawda, którą Jung chciałby, żebyście zrozumieli. Prawdziwe przebudzenie duchowe wymaga psychicznej niezależności. Nie można być naprawdę przebudzonym, jeśli wasz umysł jest subtelnie kierowany przez zewnętrzne siły, które wykorzystują wasze nieświadome słabości. Podzielcie się w komentarzach, który z tych wpływów zauważyliście w swoim sposobie konsumowania treści. Wasza świadomość może pomóc innym w przebudzeniu. Wasze świadectwo w komentarzach samo w sobie staje się aktem zbiorowego oporu. Ale pozwólcie, że podzielę się z wami samą istotą tego, co właśnie odkryliśmy razem. Macie teraz wiedzę niezbędną do rozpoznawania, kiedy wasza duchowa podróż jest przekierowywana przez zewnętrzne wpływy. Te 5 strategii ochrony psychicznej, które z wami podzieliłem, pozwolą wam kontynuować wasze autentyczne przebudzenie bez algorytmicznej manipulacji. Wasza świadomość otworzyła się na tę niewidzialną walkę. Jung miał rację. Kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. W świecie, gdzie zewnętrzne wpływy stają się coraz bardziej wyrafinowane, wasza zdolność patrzenia w głąb siebie z jasnością staje się waszą najsilniejszą fortecą. Praca nad cieniem staje się ochroną geopolityczną. Kiedy integrujesz własne sprzeczności i słabości, stajesz się mniej podatny na manipulacje sił, które liczą na twoją psychologiczną ślepotę. Twój rozwój osobisty staje się aktem duchowego oporu. Cyfrowy szamanizm ewoluuje. Nowi szamani nie walczą już tylko z duchami natury, ale z bytami algorytmicznymi, które zamieszkują nasze ekrany i naszą zdigitalizowaną zbiorową nieświadomość. Twoja praktyka duchowa musi dostosować się do tej nowej rzeczywistości.
W komentarzach podziel się, którą praktykę wdrożysz jako pierwszą w tym tygodniu. Twój wybór ujawnia poziom twojej duchowej dojrzałości i inspiruje innych wojowników świadomości, którzy podążają tą ścieżką razem z tobą. Sama świadomość, którą teraz budujesz, stanowi twoją najlepszą ochronę. Każdy moment, gdy wybierasz jasność umysłu zamiast iluzji, autonomię zamiast zależności, autentyczne przebudzenie zamiast konsumpcyjnej duchowości, wzmacniasz swoją psychologiczną suwerenność. Jeśli to odkrycie na temat duchowej manipulacji otworzyło ci oczy, zapisz się teraz, aby dołączyć do społeczności przebudzonych duchowych wojowników. W każdym nowym filmie ujawniam ci sekretne techniki używane przeciwko twojemu umysłowi i dokładne kontrstrategie, aby zachować twoją psychologiczną suwerenność. Twoje autentyczne przebudzenie zasługuje na tę ciągłą ochronę, a razem budujemy potężny duchowy ruch oporu.